Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie w drodze z sobą? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jednym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im.
Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Kochani bracia i siostry, kochani pielgrzymi, jak zawsze modliłem się, by to słowo Bóg pobłogosławił swoją mocą i by było najprostsze dla was, dla nas, byśmy mogli naprawdę <laughs> sobie uświadomić, że pała nasze serce obecnością Jezusa zmartwychwstałego, żyjącego, eucharystycznego. Jakbym teraz Ciebie zapytał, czy pała Twoje serce obecnością Boga, Maryi, życia wiary, życia radości? Co byś odpowiedział? Pewnie odpowiedzi by były różne. Ale zobacz, tak, jak jedziesz, nie wiem, na jakiś występ, występ swojej wnuczki. O, gdzie ona jest? Podekscytowana. Jedziemy na jakiś, nie wiem, no futbol może nie za bardzo, ale ten człowiek jest podekscytowany. Polska gra, przegra, wygra, o co tam, tak? Kochani, mamy pełno emocji, pełno radości, pokoju, zafascynowania. Przychodzimy do kościoła, często się to zmienia. Czy pała Twoje serce? Chciałbym, żeby te słowa były najprostsze i mam nadzieję, że takie będą i że Bóg właśnie tak przemówi do Twojego serca. Czy jesteś pielgrzymem, przyjechałeś tu, czy jesteś tu parafianinem. Kochani, z pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich i chciałbym to wziąć sobie dziś, tak odkrywam w Duchu Świętym, jako coś, co ma przemówić do Ciebie. Czytanie Dziejów Apostolskich, początek. W dniu Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z jedenastoma i przemówił donośnym głosem. Słyszycie mnie? Kto mnie słyszy? Słyszycie? No, to coś nie za bardzo. Słyszycie mnie? No, widzicie, dlaczego Piotr mówił donośnym głosem? Wiemy dlaczego, tak? Jak ktoś mówi donośnym głosem, musi być pewniak, jest pewny. Niech go słyszy kto chce, czy kiedyś było komuniści, czy ktokolwiek to nagrywa, nie nagrywa, to niech sobie tam nagrywa, tak? Ktoś jest pewny, zrozumiały, jasny, nie ma żadnej, nie ma on żadnej wątpliwości. Czy pragniesz takiej postawy Piotra? Zobaczcie, niedawno jeszcze zgrzeszył, to niedawno, tak było, bo to pięćdziesiątnica, To pięćdziesiąt dwa dni, czy pięćdziesiąt trzy dni, tak? Zgrzeszył, zapłakał, a tu staje z apostołami i mówi na głos. I co jeszcze mówi? Do Judejczyków i do mieszkańców Jeruzalem? Ukrzyżowaliście rękami bezbożnych Jezusa, Zbawiciela, Króla, Zmartwychwstałego. Jesteś. Skąd nabrał tyle sił? A to jest wiara. Wyobraźcie sobie, tak? Dyskutujemy w naszej parafii, między pielgrzymami, gdzie nie byłem, dyskutujemy, co jest wiara. I chcemy przekonywać ludzi, że ci, co leżą na, na tych, na jakichś fotelach i przełącza telewizor, nie chodzi do kościoła, że ten jest wierzący. Ludzie, dajcie sobie spokój. Kochani, zobaczcie na świętym Piotrze, co to jest wiara, jakie dokonało się przemienienie. Dostał powera, radość, pokój, pewniak. Dlaczego? Co się dzieje, jeśli człowiek doświadczy Jezusa? Tak naprawdę. Kiedyś tu wam mówiłem, są też, żeby byli trochę w temacie nasi pielgrzymi. Jest tak zwany chrzest w Duchu Świętym, ten drugi, wybrany przez ciebie Jezus z twojej woli, nie jako dziecko, że miałeś smoczek i tylko wyciągnęli smoczek, ten ksiądz tam namaścił i już dali smoczek i koniec, tak? Teraz nie dają smoczka i nie możesz wiary zatrzymywać się tak tylko jak w dziecięcej wierze, jak smoczka masz, to spokojnie. Wierzący to spokojnie, wyciągnął smoczek, płacze. Kochani, je, święty Piotr doznał takiego zafascynowania, takiej pasji, że Jezus zmartwychwstał, że przestało mu zależeć na Jego imieniu, zależy, przestało mu zależeć na ziemskim życiu. Co jest wiara? Nie oszukujmy się, no nie oszukujmy się, że wiara to jest narzekanie ciągłe, plotkowanie ciągłe, niespokojność ciągła, strach ze śmierci, strach z Putina, strach z choroby, strach z, z jakichś chorób, operacji. No mamy strach ludzki. Ale jeśli wiara, jeśli spotkanie Jezusa nie przynosi ci powera, no to, to czy kim jesteś, tak? Nie chodzi tu o power, tylko tak jak widzicie, jak krzyczę, czy tam mówię, bo mi ludzie mówią, że krzyczę. No ale święty Piotr pewnie mu też mówi, że krzyczy. Kochani, tu nie chodzi o to, że teraz ktoś jest chory, ma trudności wielkie, wpada w jakąś depresję, żeby teraz wyszedł i musi mieć to, tak? Nie, ale też w chorobach może człowiek powiedzieć, bardzo mi jest trudno, ale Bóg mnie prowadzi. Słyszeliście takie zdanie kiedykolwiek? Jedna pani przypisała mi dziś na es em esie, dzieląc się też tym, co, co ja, o czym chcę dziś mówić. Ona jak się nawracała, to zobaczyła, że ona nie mogła wcześniej wymówić imienia Jezus, a publicznie to w ogóle. Znak krzyża tylko po cichu, pokątnie. A jak, się, a jak Bóg ją nawrócił, to z dziećmi przed kościołem robi znak krzyża. Nie ma problemu powiedzieć Jezus, ona kocha Jezusa, nawet jak będą ją trzaskać po, po twarzy i bić i przeklinać. Skąd ten power? Skąd ta wiara prawdziwa, nieoszukana?
Zobaczcie, kochani, że święty Piotr stanął z odwagą. Dlaczego mu nie zależało na jego imieniu i życiu? Jeśli ci zależy na twoim imieniu, żeby cię niewierzący nie skrzywdzili, to będziesz oszukiwał, kłamał i naprawdę nie jesteś wierzący. W tej drugiej kwestii, tak jako należymy do wspólnoty przez chrzest. Ale nie w drugim chrzcie, nie w chrzcie Duchu Świętym. Nie! Bo nie bronisz Kościoła, nie stoisz, tak? Nie stoisz z Jezusem. Ważniejsze dla ciebie, co tobie powiedzą, niż naprawdę, co ty powiesz. I jak żyjesz, no. Taka jest prawda. I teraz zobaczcie, dlaczego mu nie zależało na życiu, bo wiedział, że jego życiem po śmierci jest Bóg, że wszystko to, co mówi, to jest prawda. Jeśli tobie będzie zależeć na tym, czy cię ktoś tu ubije, utłucze, czy jak niektórzy nawet politycy tak mówią w telewizji, że będą nam ręki odcinać, czy tak dalej, może się wypłoszyłeś i milczysz i lepiej ci uciec od wiary, bo już tak, jakby boisz się i masz lęk, no to nie będziesz wierzący, ludzie, no nie oszukujmy się. Jeśli wiara nie przynosi odwagi, nie przynosi otwartości serca, otwartości słów, no, no ludzie, no powiedzmy sobie, że, że jakim wiarą jesteśmy, jacy wierzący jesteśmy, że uciekamy, rezygnujemy. Zobaczcie, kochani, święty Piotr stanął razem z apostołami. Jacy to byli? No. Judasz się powiesił, nie wytrzymał tempa. On mógł z powrotem się nawrócić, rozgrzać serce swoje rozmową z Jezusem zmartwychwstałym, tak jak uczniowie do Emaus. Nie zrobił tego, poddał się, uciekł. No, nie mnie sądzić jego życie, bo Jezus ma tam swoje, tak, wie dlaczego, zna serce Judasza. Ale zobaczcie, że ci grzeszni, słabi, którzy pouciekali z drogi krzyżowej, uciekli w najważniejszym momencie Jezusa, zbawczej męki, cierpienia, cierpienia, męki, zmartwychwstania, ci się do, do kupy dają przez Ducha Świętego i razem głoszą i też tam stoją. Widzicie, jak czasami prezydenci troszkę złapaliśmy od Ameryki. Mówią, że wszystko złe do Ameryki. No nie zawsze, ale tak? Jak prezydent, czy ktoś, czy minister stoi, a za sobą ma swoich, tak, wspierających. Dlaczego tak stoją? Bardzo mądrze. Dlatego stoją, żeby jeden, który mówi, to znaczy, że cała wspólnota się trzymie tego zdania, koniec, nie ruszy. Nie ruszysz, tu są ludzie za nim, którzy mówią, to jest prawda, co ten człowiek mówi. To jest power, to jest życie i tak będzie, i tak ma być. A za nami kto stoi? Za Jezusem kto stoi? Uciekinierzy, narzekający, klnący, wyzywający, bo nie umieją stać z Kościołem, który cierpi, z Kościołem błądzącym, z Kościołem grzesznym. Nie, bo uciekają za pleców Jezusa. No i później też biskupów i tak dalej, i tak dalej. Kochani, zobaczcie, że święty Piotr stanął z apostołami, takimi jacy byli. Mieli się za co wstydzić. My mamy się za co wstydzić. Ja jako kapłan, nie wiem, czy Michał, czy ma się za co wstydzić. Ja mam się za co wstydzić. Każdy ma się za co wstydzić. Ale stoimy razem albo nie stoimy. Jak dzisiaj byśmy sobie taką dynamikę zrobili, tak jak ma na przykład Wspólnota Galilea na różnych kursach, i byśmy sobie zrobili taką dynamikę, stań za kimś i ja za mną, na przykład, tak byście stanęli i ja mówię to, a wy się z tym zgadzacie. Na przykład. Wszyscy plotkujemy.
E, by pouciekało pół. Tak? Zgrzeszyłem, następny pół, to ksiądz grzeszny. Nie modlę się różaniec, bo moim, nie wiem, najpiękniejszą modlitwą jest droga krzyżowa codziennie. Nie, nie będą z księdzem. Ksiądz powie, a dzisiaj świat jest zły, ludzie się nie nawracają. Już by znów uciekli. A jesteśmy za tym, że możecie nas tłuc, krzywdzić, ale my będziemy tu twierdzić, że Jezus zmartwychwstał. Znów połowę by uciekł. I tak by my zostali ilu? W naszej parafii może stu, w drugiej parafii może pięćdziesięciu. Tu gdzieś takie ekskluzywne jest, Michał mówił, że gdzieś w parafii tak jest tam sześćset czy siedemset, a sześćset chodzi do kościoła. No to fajniutko. Ale kochani, co chcę wam powiedzieć? Co jest wiara? Czy masz takie pragnienie być takim? Bo jeśli takim nie jesteś, to naprawdę uznajmy szczerze, że gdyby ci, którzy nie są tak wierzący, odeszli od nas, by było nam lżej. Lżej głosić Boże Słowo. Nie myślę tu o grzechach czy nie grzechach. Myślę o odwadze głoszenia. Myślę o byciu z Kościołem, o modlitwie. Zaczyna się tydzień biblijny, o czytaniu Pisma Świętego. Jezus wyjaśnia uczniom do Emaus. Z tego rodzi się power, życie. Zobaczcie, że my jako Kościół, mówię wam przed tygodniem o wspólnocie, niesiemy wszystkich tych, co klną, wyzywają na plecach, jeszcze im dajemy potwierdzenia, że może być ojcem chrzestnym, matką chrzestną, chowamy. Na pogrzebie mówimy co? Ja zmarł nasz brat w jedności z Jezusem, a trzydzieści lat nie był w Kościele. Tak? To znaczy, kochani, zobaczcie, ożywmy się, pozwólmy Duchowi Świętemu działać. Czy masz takie pragnienie? Czy masz taką wizję swojego życia? Czy jaką masz wizję swojego życia? Znów narzeka, co tam ksiądz mówił, co nie mówił, a gościu tak, ma rację, nie ma rację. Ty wstąp do wspólnoty, ty stań za, za zmartwychwstaniem Jezusa, ty cierp dla Jezusa. Ty stań po stronie kapłana, ty stań po stronie wierzącego, ty przyjdź do kościoła, ty napełnij tu kościół, nie patrz na innych. Dlatego ta pierwsza część, kochani, miej wizję swojego życia i zapragnij postawy Piotra. To jest wiara. Nie oszukujmy się, my tam wierzący, niepraktykujący, praktykujący, niewierzący, chodzi, nie chodzi, lepsi ci dochodzą, co ci nie chodzą, to gorsi, ci, a co znów odwrotnie mówią, ten co nie chodzi, to jest lepszy od tego, co chodzi, bla, bla, bla. I dyskutujemy życie przed. Ktoś umiera po pięćdziesięciu latach i mówimy, będzie w niebie. A pięćdziesiąt lat ani Jezusa nie widział. No ludzie, oszukujemy się, no nie wiemy, czy będzie w piekle, bo Jezus decyduje, On jest tu królem, tak? Ale, kochani, ożywmy się, bo nie ma co się oszukiwać. Jeśli taką wiarę sobie wymyślimy, taką wersalkową, pilotową, albo jakąś tam telewizyjną, no nie ma żadnej wiary, no, no nie, nie łudźmy się. Dlatego Kościół nie wzrasta, bo hamulcem, tak jak w pociągu, są ludzie, którzy tylko klną, wyklinają, narzekają i nic nie zrobią dla Kościoła, tak? No przecież, że jest Kościół grzeszy, wszyscy wiemy. I druga rzecz, którą chcę wam powiedzieć, jak to zrobić, bo zawsze nam mówią tak. No ksiądz nagadał się, nagadał się, nagadał się. A co zrobić, żeby naprawdę był power, tak? Kochani, pierwsza rzecz, i dziś przyszedł czas, żeby powiedzieć o celu i wizji tego sanktuarium. Tak? Jestem tu półtora roku, ale zobaczcie, tak? My zmartwychwstańcy razem ze wspólnotą przez jej serce i z Galileą Odkrywamy taki rozwój sanktuarium w kontekście dzisiejszego Bożego Słowa. Robimy to po to, abyście wy zrozumieli i też pielgrzymi nasze działanie i włączyli się świadomie w głoszenie mocy Jezusa i Maryi. Wizja wypływa z dwóch rzeczy. Pierwsze, no, ten obraz, kochani, i pielgrzymi i tak dalej, z wami będę miał spotkanko po mszy świętej z pielgrzymami. Kochani, to jest podarowany, podarowana moc miłości Boga i Maryi przez ten cudowny obraz dla tej parafii, dla diecezji sandomierskiej, dla Polski, dla świata. Naprawdę, ten obraz namalowany w tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku, zobaczcie, ile już ma lat, pięćset siedemdziesiąt trzy lata. Sanktuarium trzysta czterdzieści trzy lata. Ten, to jest bogactwo, że tu się dokonywały cuda. Dziś się boimy o tym mówić, o cudach, chociaż mamy wolny świat. Ale wypływa nasza wizja z tego doświadczenia miłości Boga przez ten cudowny obraz. I z tego, że jesteśmy tu zmartwychwstańcami od pięćdziesiątego pierwszego roku, a naszym charyzmatem jest nieść nadzieję zmartwychwstałego Pana. I dlatego jest każdy z nas odpowiedzialny za, za wniesienie tego, tej miłości do życia, życia tej parafii świata. Te dwie rzeczywistości są nierozerwalne ze sobą i nasza wizja w skrótach i w punktach jest taka, kochani. Żeby mieć postawę Piotra, do czego Cię zapraszamy? Zapraszamy Cię do tego, byśmy osiągnęli cel jaki? Żebyśmy przez przychodzenie tu, tak? Zaryzykowanie przyjścia tu, nawet jak Cię szatan dusi, nie idź, nie rób, bo są źli, bo to, bo to, tysiąc rzeczy. Bądź tu. Naszym celem jest podprowadzenie każdego człowieka pod światło miłości Boga i Maryi, by oni dokonywali cudów nawrócenia i powrotu do pasjonującego życia w Duchu Świętym. Oni, tak, ja nie jestem właścicielem wiary. Ksiądz Michał nie jest właścicielem ani wiary, ani miłości, ani Boga, ani nikogo. Nie jesteśmy właścicielami. My jesteśmy narzędziami. I podprowadzenie ludzi tu do sanktuarium znaczy tyle, że jak wejdziesz w światło Boga zmartwychwstałego i Maryi Sulisławskiej, doznasz nawrócenia. Ale ty miałbyś chcieć i być, zaryzykować, odlepić się od tego świata, tylko od tego świata. Symbolicznie powiem tak, jak ostatnio gdzieś tam dyskutowałem, tak? Ktoś mi powiedział, proszę księdza, nie mogę chodzić do kościoła, bo muszę doić krowę. No, to znacie, tak? Jak ktoś jest na wiosce, to wie, krowy. Jakby krowa i dojenie krów odbierało życie wieczne, trzeba krowę zabić i zjeść. No kochani, tak, no nie można tak ryzykować życia wiecznego dla krowy, tak symbolicznie mówię, bo są rolnicy kiedyś też byli i chodzili do kościoła. Teraz jak, jak wszystkie automaty są, to krowy trzeba doić. Tak? To znaczy my chcemy, nigdy ten człowiek nie będzie podprowadzony pod światło Boga, bo krowa mu odbiera życie. Jabłko mu odbiera życie, śliwka mu odbiera życie, cena jabłka mu odbiera życie. I dlatego sanktuarium miałoby być i miałoby się stawać miejscem doświadczenia terapeutycznej miłości Boga i Maryi, nadziei, wolności, prawdy, pasjonującego życia. To miałoby być.
Dlatego mówię wam oficjalnie i, i, i myślę, że jasno i zrozumiale. Nie chcemy się kąpać tylko w plotkach, narzekaniach i, jakichś, i z ludźmi, którzy tylko narzekają. Ja nie chcę tego robić. Trudno jest to, tak? Trudno dla nas kapłanów. Nie chcemy my się kąpać w błocie narzekań, oskarżeń, plotek, dyskusji, bo przejdzie życie i umrę i co powiem? Co powiem, że tylko plotkowałem, że tylko się zamyślałem nad życiem kapłanów, nad życiem biskupa, Ojca Świętego, nad decyzjami Ojca Świętego, że biskup taki, czy biskup taki, ksiądz taki, czy taki, czy wierzący jest taki, czy inny. My mamy cel do osiągnięcia, przyjąć nawrócenie. I jakim sposobem? Króciutko już teraz, bo już chyba gadam długo, siedem punkcików króciutkich. Tradycyjne duszpasterstwo w każdym możliwym względzie, pielgrzymki i tak dalej. Drugie, wieczory uwielbienia i chwał, także organizowane w diecezji. Już to robimy, ale zachęcamy was. Chcecie światło Jezusa? Proszę bardzo. Nie chcecie? Odlepcie się od nas. Tak. No bo jesteście obciążeniem niektórzy, tak, nie wy tu, ale mówię tak o wspólnotach, o Kościele całym, tak? Ludzie myślą, że oni od Kościoła odchodzą, tak? No dobrze, że odchodzą, bo przecież kto ich uniesie, tak? Kto uniesie narzekających? No? Jak macie męża narzekającego, to ile z nim wytrzymacie? No? Codziennie będziesz, no ty jesteś stara, mogłabyś być piękniejsza, masz włosy nie takie, uczę się inaczej, jesteś brunetką, to będziesz blondynką. Ja chcę, żebyś się uśmiechała, a ty płaczesz. No, no ile wytrzymacie? No, pani dzidzia tu się śmieje, no bo to prawda jest, tak? To jest prawda, jak tego ktoś narzeka, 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 no ile wytrzymacie? My chcemy mieć powera. Następna rzecz, Centrum Ewangelizacji, koncerty i kursy ewangelizacyjne różnego typu. Już tu Galilea prowadzi. Ile osób się zgłosiło? Dziękuję Bogu, chwalę Pana za piętnaście, siedemnaście osób. I tych zostawiamy i wspólnotę, bo Piotr stał ze wspólnotą, a nie stał z wszystkimi, którzy pouciekali. My chcemy wzrastać, a nie być, tylko doświadczać hamulca jak w pociągu i niech nas hamują w powerze, bo będą nas hamować, tak? Wieczory parafialne, duchowo-integracyjno-rekreacyjne spotkania dla parafii. Chcemy zapraszać parafie, żeby tu doświadczyli Boga, modlitwy, adoracji, spowiedzi, nawrócenia, a później mamy ognisko profesjonalnie zrobione, teraz będą ławki, budujemy teraz domczek, domek dla gry dla dzieci. Galilea się podjęła tego, żeby dla dzieci przygotowały zabawy. Co to znaczy? Żeby przyjedzie dziesięć osób, przyjedzie. Chcecie być świetne? Jesteście. Nie chcecie? Okej. Nie ma sprawy. Zobaczcie dalej. Organizacja Katolickiego Centrum Pomocy Rodzinie to życzenie także księdza biskupa. No trudno nam przychodzi. Jeśli macie znajomych, jakichś psychologów, psychiatrów, yy, pedagogów, zapraszam do współpracy, by ci, którzy tu przyjeżdżają, żeby mogli tego doświadczać, tak, tej wolności.
Dokończenie też projektu Sanktuarium Sulisławice, miejsce cudowne, film o cudach. Jeszcze nam został jeden film, jeszcze nam został, został album. Kochani, no, ksiądz Michał też zna ten film, jesteśmy zaskoczeni, pięknie, fajnie, tak? Bo to sanktuarium ma być znane, nieznane sanktuarium. Bóg, że On kocha ludzi i każdego człowieka. I jesteśmy otwarci też na nowe natchnienia Ducha Świętego, byśmy razem z wami odkrywali, jak dojść do postawy Piotra. Jak dojść do postawy, która jest odważna, która kocha Boga, jest oddany Bogu, kocha siebie, swoje powołanie, ryzykuje swoje życie dla miłości, umiera dla miłości i dba o wszystkich innych przez prawdę, bo nie ma żadnych lęków, że ktoś go ukrzyżuje. Mówi, głosi. Życzę wam, kochani, pielgrzymi i parafianie moi, abyśmy weszli w to słowo z powerem, z modlitwą, z radością i żebyśmy zamiast narzekania obudzili w sobie, czy zauważyli w sobie to, co zauważyli uczniowie w Emaus. Zauważyli Eucharystię i pałające serce. Niech to ożywi was, byśmy mogli głosić Ewangelię razem w jedności Kościoła, wspólnoty Kościoła prawdziwego. Amen.